Mamy kolejny mecz grupowy, międzynarodowy. No i tutaj mamy debiutanta. Po hiszpańsku Novatos. Arek Paul z Jawora. A gra przeciwko Falk MODEMANN Görlitz. Arek już raz zrobił zwiat. Był na turnieju jako obserwator. No i postanowił po prostu w turnieju zagrać. Wiem, że turniej jest sympatyczny. Można cały dzień pograć w tenisa. Są zawodnicy średni, są zawodnicy dobrzy, bardzo dobrzy, wspaniali. <laughs> Cała paleta. Falk na Arka. No to taki wolej Falka z dodatkiem pieprzu. Przed chwilą zostały wylosowane, rozlosowane deble. Jak się skończą gry eliminacyjne w grupach, gramy tak zwanego błyskawicznego debla. piętnaście trzydzieści. Teraz pytamy się Arka, jaki jest wynik meczu. O, dobry serwis. Mm. Mm, złapał.
O, ładny return.